No więc, moi drodzy, witam was bardzo, bardzo serdecznie w naszym kolejnym spotkaniu z cyklu Historie potłuczone. Bardzo was witam w niedzielę, bądź jeżeli oczywiście tego słuchacie jakoś w następne dni, to tego dnia, kiedy słuchacie. Moi drodzy, pod ostatnim odcinkiem wydarzyło się to, co się czasem wydarza przy niektórych odcinkach. To oczywiście jest bardzo piękne, ale jednocześnie bardzo utrudniające mi życie. W sensie o co chodzi. Bardzo wam dziękuję za te wszystkie komentarze, szczególnie od pań, raczej w sumie to wszystkie od pań. Chociaż nie, parę od panów też było jakby, którzy wyrażali, wyrażali swoje współczucie, no bo bardzo wiele z was, drogie panie, doświadcza tego samego, co autorka. I to jest w ogóle zawsze bardzo mnie cieszące, kiedy widzę, że te historie w was rezonują, bo opowiadają też o waszych historiach, no ale potem mam problem, dlatego że dziewięćdziesiąt pięć procent komentarzy to są takie same komentarze. <laughs> I kochani, żebyście mnie dobrze zrozumieli, oczywiście ja to rozumiem. W związku z tym dzisiaj tylko dwa komentarze, jakby nie w tym temacie, bo wszystkie prawie inne były w tym temacie, co oczywiście normalne i, i, i bardzo wam dziękuję też za to, że, że wspieraliście autorkę i że sami się dzieliliście swoimi, albo raczej dzieliłyście się w większości swoimi historiami. Posłuchajcie dwóch komentarzy o troszkę innej tematyce. Ten mnie dosyć rozbawił, ale jest w ogóle bardzo fajny. M. Shanti, chyba tak. A ja zaczynam słuchanie H P od początku, bo trafiłam tu po latach nieobecności. Najpierw bieżący odcinek, a potem te starsze od pierwszego. Dobrze, że dużo pracy wieczorami w domu, to sprzątam, ogarniam po mojej rodzinie i słucham. Wróciłam tu jakieś dwa miesiące temu, bo kupując bułki w mojej ukochanej piekarni, gdzie pracują najcudowniejsze ekspedientki świata, Zosia i Jola, rozmawiałam właśnie z tą drugą o tym, że słucha ojca. A ja odparłam, że słuchałam na studiach, a potem po spotkaniu na S G G W trochę się obraziłam i już nie słucham. Na co Jola? Napisz mu to, ja bym mu napisała. No kocham kobietę, cudowna. Pozdrawiam, jeśli pani czyta, słucha, bo całym sercem wielbię. No to jestem, ojcze. W tym roku trzydziestka i w końcu to ten czas, kiedy zrozumiałam nareszcie, jaka ja niedojrzała jestem i byłam i pewnie <laughs> będę do końca życia. Także przebacz mi tego focha kilkuletniego. Teraz wróciłam z pełną siłą, zaangażowaniem przede wszystkim do Boga. Dzisiaj w nocy wylatuję. Nienawidzę latać samolotem. Zawsze cały lot od startu do wylądowania jestem po prostu w strachu. No chyba że zasnę.
Ale teraz, kiedy mam dwójkę maluchów, pewnie będę miała co robić. Tym razem jest inaczej, nie boję się wcale. Bo nawet jeśli coś się stanie, to czy to nie będzie piękne, że spotkam już Boga? Przecież właśnie na to czekam. Zbieram się, aby napisać swoją H P, ale nie wiem od czego zacząć. Tyle w moim życiu się wydarzyło. No nic. Może się uda w najbliższym czasie, bo od pierwszej usłyszanej historii to pragnienie nieustannie kiełkuje w sercu. Ściskam cię mocno, ojcze Adamie, dziękuję za to, co robisz i że jesteś w tym wszystkim sobą, Martyna. Kochana Martyno z fochem. Ile ja tych fochów w życiu doświadczyłem, niektórych fajnych, innych niefajnych. Bardzo cię pozdrawiam, kochana. Jeżeli coś tam odnajdujesz dla siebie, kochani, mnie naprawdę nie trzeba słuchać i nie trzeba mnie lubić i nie trzeba się zgadzać i tak dalej. Super, że ty odnajdujesz Pana Boga, to jest dla mnie najważniejsze, absolutnie najważniejsze. Jestem tylko ciekawy, o które spotkanie ci chodziło na S G G W, bo miałem kilka tamtych spotkań, takich szczególnie właśnie w kierunku związkowym, więc rozumiem, że pewnie coś w kierunku związkowym cię sfochowało. Ale cóż, kochana, ściskam cię najmocniej na świecie. Fajnie, że teraz tutaj jesteś i sobie czegoś słuchasz i że mam nadzieję, jakoś to ci pomaga. Kochani, jeszcze jeden komentarz, bardzo też piękny, od pana Niemowy. Raczej on takiej mowa jest, bo dużo napisał. Więc pan Niemowa pisze tak. Nawiążę do wspomnianego księdza. W mojej obecnej parafii poprzedni, starszy proboszcz, aha, jeżeli ktoś nie kojarzy, to tam była mowa o takim niezbyt fajnym księdzu, który wymagał opłat, żeby dziecko ochrzcić i tak dalej, nie? Więc tak pisze pan Niemowa. Starszy proboszcz, który zmarł pięć lat temu, gdy chodził po kolędzie i spotykał rodziny z dziećmi nieochrzczonymi i zdarzały się argumenty finansowe, że ich nie chrzczą, to wyciągał pieniążki z koperty z wcześniejszych mieszkań i dawał tym ludziom. W wieku od zera do trzydziestu lat mieszkałem w malutkim miasteczku, gdzie był jeden i ten sam proboszcz. Tylko do moich dziesięciu lat był wikary. Od piątego roku byłem ministrantem, potem lektorem. Miałem dobre relacje z proboszczem i widziałem, jak funkcjonuje. Dawał pieniądze osobom, które były z biednych rodzin, a szły na studia. Nie były duże, ale zawsze wspierały. Proboszcz w szkole dopłacał do wycieczek dzieciom z biednych rodzin, które nie mogły jechać na wycieczki lub był to duży wydatek dla nich. Nie przeszkodziło to jednak wielu parafianom mówić, że proboszcz se buduje potajemnie dom na starość. Zmarł w hospicjum, bo nie miał dokąd pójść. Nie wybudował żadnego domu. Do śmierci jeździł jakimś starym, dużym Fiatem. Zmarł jakieś dwadzieścia lat temu. Pozdrawiam, Wojtek. Wojtku, panie Niemowo, dzięki serdeczne za to świadectwo, bo to, że oczywiście łatwo i widzimy często różne nadużycia, czy wręcz yy, jakieś, wiecie, skandale z udziałem księży, no to jasne. Ale tych dobrych to często nie widać, nie? Super, że piszesz tego swoim proboszczu, dzięki, yy, że go wydobyłeś yy, na światło dzienne. Moi drodzy, tyle komentarzy na początek. Zapraszam teraz na czołówkę i potem będzie historia.
To są historie potłuczone. A to jest odcinek o narkomanie, co się w Edycie Bartosiewicz kochał. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, moi ulubieni, witam was serdecznie we właściwej części naszego spotkania. Zapraszam na historię bardzo piękną, smutną, no jak to prawie wszystkie nasze historie, nie? Są zazwyczaj piękne i smutne też jakoś w pewnym sensie. No ale posłuchajcie, bo to bardzo, bardzo ładna historia. Też nie ukrywam, jest mi bliska, w sensie wielokrotnie będąc na emigracji różnych takich rzeczy doświadczyłem, takich spotkań, takich osób. Zaraz się zorientujecie, dlaczego tak mówię. To jest jakaś, jakaś taka chyba jednak powszedniość, wiecie, emigracyjna. Nie mówię, że tylko emigracyjna. Posłuchajcie. Tomka poznałam na ulicy. Był marzec dwa tysiące siedemnastego roku, Anglia. W moim życiu działy się wtedy cuda i Tomek też był takim cudem. Ściemniało się, kiedy wracałam z koleżanką z pracy, zatrzymałyśmy się. Chciałam podarować jej coś z intencją i bardzo mi zależało, żeby to przyjęła. Ona nie chciała, twierdząc, że to zbyt dużo. Sprzeczałyśmy się, kiedy nagle pojawił się ktoś, kogo tam być nie powinno. I do tego zagadał do nas po polsku. Weź to od niej, to jest twoja przyjaciółka. Ja też mam przyjaciela. Wmurowało nas. Skąd on się tutaj wziął? Nie widziałyśmy go, ale on nas tak i słyszał całą naszą rozmowę. Okazało się, że leżał na kartonach w śpiworze obok nas, na chodniku. Bezdomny Polak. Obie byłyśmy w szoku. Pogadałyśmy z nim chwilę, dałyśmy mu jakieś drobne i poszłyśmy do domu. Na drugi dzień podeszłam do niego, pochyliłam się nad nim i zapytałam, czy jakoś mogę mu pomóc. Podniósł głowę, spojrzał na mnie i odpowiedział, że tak, że chce wrócić do Polski i pójść do ośrodka na leczenie. Dodał, że ma syna, którego bardzo kocha i chce to zrobić właśnie dla niego. Okej, powiedziałam, pomogę ci. Skojarzyłam też, że widziałam go wcześniej, stojąc w kolejce w polskim sklepie. Wszedł do środka z takim uśmiechem, że dookoła jakby pojaśniało, a jego oczy duże, lśniące, bystre, jakoś niewinne i ten błysk. Jedne z najpiękniejszych oczu, jakie widziałam. Zatrzymywałam się później koło niego w drodze do pracy, a wracając siadałam obok na kartonach i rozmawialiśmy. Kiedy mówiłam, on nie słuchał uszami. On słuchał całym sobą, całym sercem. Całą swoją uwagę skupiał na tym słuchaniu. Mówił mi o swoim życiu bezdomnego narkomana. Czasem przechodzący ludzie rzucali mu niedojedzone kanapki albo skórki pizzy, jak dla psa. A on był człowiekiem.
Cały kochał się w Edycie Bartosiewicz. Koło niego leżało Pismo Święte. Opowiedział mi, co się raz wydarzyło, kiedy miał zejście. Myślał, że już umrze, ale Bóg zatrzymał go. Jeszcze nie czas, wracaj i pomagaj innym, powiedział. Kiedy słyszałam tę historię, byłam pewna, że on wyjdzie z uzależnienia. Wierzyłam, że stanie się dokładnie to samo, co przydarzyło się Kogutowi. Nie wiem, czy o nim słyszeliście. Andrzej Sowa, Kogut. Przyjechał kiedyś do naszego polskiego kościoła ze świadectwem ocalenia przez Boga. Byłam wtedy na mszy i słuchałam tej historii. Kupiłam też książkę, w której on to wszystko opisuje. Tą książkę podarowałam Tomkowi. Przeczytał. Mówił mi później, że pojedzie na leczenie do ośrodka Andrzeja. Był jeszcze jeden człowiek, któremu zależało na Tomku. Trzeźwy narkoman, który znał dobrze życie na ulicy, bo sam tam był przez wiele lat, ale udało mu się, wyszedł z narkomanii. Bóg mu pomógł i teraz on chciał pomagać innym. Tomek mówił na niego anioł, a na mnie anielka. Podczas jednej z naszych rozmów Tomek powiedział mi o swoim żalu do ojca, a ja jemu o swojej krzywdzie i o uzdrawiającej mocy wybaczania. Anielko, ty to jesteś kozak. Ojcu za siebie to może by mi wybaczył, ale zabicie brata to ni... nie wybaczę, powiedział. Innym razem powiedziałam mu, wiesz, Tomuś, nadchodzi trzecia era miłości. Minął czas kur domowych i facetów macho. Idzie era kobiecych kobiet i męskich mężczyzn, autentyczni, autonomiczni, namiętni kochankowie. A on słuchał, oczy mu się szerzej otwierały, a uśmiech pojawiał się w kącikach ust i uciekał oczami gdzieś w marzenia. Poprosił mnie raz o pieniądze, mówiąc, że to na jedzenie. Dałam mu, a gdy zobaczył mnie następnym razem, przyznał się. Anielko, skłamałem. To, na, to nie na jedzenie chciałem tę kasę. Ja muszę ci je oddać, bo ciebie nie mogę oszukiwać. Raz podjechałam po niego autem. Chciałam mu pokazać nasz przepiękny pobliski las, który ja kocham całym sercem, New Forest. Niestety po przejechaniu kilku kilometrów poprosił mnie o zawrócenie. Bardzo źle się czuł. Nie dał rady jechać dalej. A później, jak się okazało, nie było już kolejnej okazji. Opowiadał mi też o swoim synu, Leonie. Cierpiał, że nie mogą być razem i że nie może być obecnym ojcem. Po około miesiącu wysłaliśmy Tomka do Polski, kupiliśmy bilet i daliśmy mu trochę kasy na początek. Żegnaliśmy go w trójkę, ja, anioł i jeszcze jego partnerka. Autobus pojechał, a my objęci modliliśmy się za niego. Byłam przekonana, że wyjdzie z tego. Mówiłam, Tomuś, wyzdrowiejesz i będziesz honorowym gościem na moim weselu. Pełna wiary i nadziei napisałam maila do jego mamy. Odpisała, że straciła już nadzieję. Tomek robił to od siedemnastego roku życia i nie wierzyła, że on z tego wyjdzie, choć bardzo by chciała.
Po powrocie do Polski Tomek poznał kogoś, z kim postanowił wyjechać. Najpierw do Paryża, a później miało się okazać, gdzie dalej. Tomuś, a co z ośrodkiem? Zapytałam. Anielko, to jest ta trzecia era, odpowiedział. Nie naciskałam. Niedługo potem znów wrócił do Polski. Był na zmianę w ośrodkach, szpitalach, na ulicy i na dworcu głównym w Warszawie. Napisałam do Andrzeja Sowy. Podał mi swój numer kontaktowy i kazał zadzwonić przed przyjazdem. Tomek przebywał wtedy koło Wadowic, a ośrodek Koguta jest w Bielsko-Białej. Nigdy jednak tam nie dotarł. Był bardzo blisko, ale nie dotarł. Dzwonił czasem do mnie i pytał, kiedy przyjadę go odwiedzić. Planowałam, no ale na planach się skończyło. Ciągle coś wypadało. Życie. W kwietniu zeszłego roku napisał, że nie ma pieniędzy, jest głodny. Byłam akurat wtedy w Polsce, ale zajęta swoimi sprawami odkładałam przelew. Po powrocie do U K zobaczyłam post na Facebooku. Post w sensie nekrolog. Tomek nie żyje. Nie mogłam uwierzyć, jak to nie żyje. Nie umarł z głodu ani na wątrobę, z którą miał problemy. Zmarł na zawał serca. Miał trzydzieści osiem lat. Jakiś czas wcześniej mówił mi, że w końcu udało mu się wybaczyć ojcu. Zdążył przed swoją i ojca śmiercią. Tomek odszedł dokładnie siedem lat po tym, jak go wysłaliśmy do Polski. Nigdy nie żałowałam tego, że mu pomagałam, ale on jednak nie wyzdrowiał. Bardzo tylko żałuję, że do niego nie pojechałam. Żałuję, że nie wysłałam mu pieniędzy, kiedy pisał, że jest głodny. Moje sprawy nie były aż tak ważne. Pytał mnie kilka razy, gdzie pracuję. Nigdy mu nie powiedziałam. Nie dlatego, że bałam się, że przyjdzie i narobi wstydu. Moi współpracownicy nieraz widzieli nas siedzących razem na kartonach. Nie znam w sumie odpowiedzi na pytanie, dlaczego mu nie powiedziałam. Tak jak nie znam odpowiedzi na wiele innych pytań. Czasem zastanawiam się, jak dziwny jest ten świat. Dlaczego ci, którzy się kochają i potrzebują, nie są razem? Chociaż do szczęścia wydaje się być tak blisko. A ci, którzy patrzeć już na siebie nie mogą, trwają razem do grobowej deski. Bardzo wierzę, że dziś Tomkowi żaden głód już nie dokucza i że ma prawdziwą ucztę tam w niebie, a honorowym gościem będzie zawsze w moim sercu. Tomek był jednym z najpiękniejszych ludzi, jakich poznałam. Nie wiem, na ile Tomek wypełnił Bożą wolę, czy rzeczywiście pomógł jakimś osobom, ale wiem, że jedną z tych osób byłam ja. Tomek miał pomóc mi i pomógł. Swoim odejściem przypomniał mi, jak prawdziwe są słowa.
Spieszcie się kochać ludzi, tak szybko odchodzą. Pomógł mi też zobaczyć coś więcej. Gdyby dziś żył, poszłabym do niego, usiadła obok na kartonach i położyłabym głowę na jego ramieniu. A później spojrzałabym w jego błyszczące oczy i powiedziała: wiesz, Tomuś, jesteśmy dokładnie tacy sami. Oboje zbyt skupieni na swojej krzywdzie, że zapominamy o tych, którzy nas kochają i potrzebują. I oboje jesteśmy na głodzie, na głodzie miłości. Hmm. Kochana autorko, e, dziękuję Ci za tą wiadomość, dziękuję Ci za tą opowieść o Tomku, o narkomanie, co się w Edycie Bartosiewicz kochał. Byłem kiedyś ogromnym fanem Edyty Bartosiewicz, w sensie mówię byłem, bo już bardzo dawno nie słyszałem żadnych jej piosenek, ale kiedy byłem y, młodzieńcem, to bardzo dużo jej słuchałem, szczególnie jej pierwsza płyta, to genialna zupełnie. Y, piękna historia. Tylko i tak sobie myślę, wiecie, bo to nie ma co dużo komentować, nie? Tak sobie tylko myślę, jak Pan Bóg musi, wiecie, na nas wszystkich patrzeć. Pan Bóg w każdym widzi całą jego głębię. My często patrząc, wiecie, na ludzi widzimy właśnie różne tragedie, widzimy ich złe postępowanie, widzimy ich wejście w jakieś dna. I nie chodzi o to, że one są nieprawdziwe, że ich nie ma, tylko my właśnie widzimy tylko to. Widzimy tylko skrawki, widzimy tylko jakieś, wiecie, fragmenty, jakieś elementy. Bóg widzi całego człowieka. Bóg widzi wszystko, co w nim jest. Tak, Tomek był pięknym człowiekiem, pogubionym, który wiele rzeczy źle zrobił w swoim życiu, tak jak każdy z nas. Ale Bóg widział go całego. Zobaczcie, bardzo często jest właśnie tak, że ludzie, którzy gdzieś tam sięgają dna, ludzie, którzy jakoś rozwalają sobie życie, oni mają bardzo często jakąś taką dziwną wrażliwość, taką, przez dziwną mam na myśli bardzo piękną. Yy, bardzo mi się podobało tutaj to stwierdzenie, że Tomek nie słuchał uszami. On słuchał całym sobą. I wiem, że oczywiście znamy też ludzi, którzy są zupełnie inni. W nich też dużo kłamstwa, dużo oszukiwania samego siebie i innych, to jasne. To nie chodzi o to, żeby wybielać różne złe rzeczy. Tylko wiecie, uczę się i będę się uczył do końca życia, bo wiem, że jestem naprawdę na samym początku takiej drogi, takiego myślenia. Żeby ciągle starać się widzieć dalej. Jest mi tak łatwo, wiecie, Patrzeć na człowieka tylko przez jakiś jeden fragment, przez jakieś jedne rzeczy, szczególnie te, w których się nie zgadzamy, te, w których mi się ktoś nie podoba, te, w które robi jakieś zło. I mówię, to nie chodzi o zakłamywanie prawdy, tylko o widzenie, nie, o słyszenie nie tylko uszami, ale słuchanie drugiego człowieka całym sobą. Dziękuję Ci, autorko, że tak zobaczyłaś tego człowieka, że zostawiłaś też jego historię, że ona teraz będzie znana wielu ludziom. A Tomek, mam taką nadzieję, modlę się o to, że jest w domu taty i że będzie się również wstawiał za nami. Mam głęboką nadzieję, że Pan Bóg go tam poodnajdywał. No bo jak nie on, to kto? Patrzeć szerzej, patrzeć głębiej, patrzeć tam, gdzie nie widać. A nawet jeżeli nie widzimy, to zakładać, są te rzeczy, których nie widzimy. To nie pozwolić na to, żeby nam przysłoniły tylko te, które widzimy. Ja wiem, że czasem, kiedy to jest złe, kiedy to boli, kiedy to jest jakaś krzywda, to trudno się spod niej wydobyć, spod tej przykrywki, żeby widzieć więcej. Ale trzeba się odważać. Tomku, dziękuję za twoje życie. Dziękuję za twoją historię opisaną przez naszą autorkę. I dziękuję Bogu za to, że stworzył cię i że był z tobą we wszystkim, co się działo w twoim życiu. W pewnym sensie, i teraz proszę, żebyście mnie dobrze zrozumieli, zazdroszczę ci, Tomku. Oczywiście wiadomo, że nie nałogu, ale tak naprawdę zazdroszczę ci tych kartonów. I uwaga, nie chodzi mi o to, ja wiem, że to jest takie, wiecie, koloryzowanie biedy, tak? Ale wiecie, ja mam, i to mówiłem wam to wielokrotnie, ciągle taką chęć, żeby uciec, żeby się schować w świecie, bo w świecie można się schować, być wolnym. Nie chodzi mi o to, że nie jestem wolny, bo myślę, że jestem, ale jednak ciągle się zmagam z instytucjami, z regułami, z zasadami, z oczekiwaniami. Tak, najbardziej pewnie mnie bolą te wszystkie oczekiwania, że ja muszę spełniać jakieś oczekiwania. Wbrew pozorom takie życie na ulicy, mówię, ja tego nie koloryzuję, ja wiem oczywiście o co, o co chodzi. Nikomu z nas tego nie życzę. Ale ma w sobie pewien wyraz wolności. Ma w sobie pewien wyraz wolności. Niepodlegania regułom. Wiem, to jest moja anarchistyczna dusza, no ale taka jest. Tomku, modlę się za ciebie, a jeżeli jesteś już u taty, to już on tam tylko wie, to ty się też za nami wstawiaj. Mam nadzieję, że się kiedyś spotkamy. Usiądziemy razem na tych boskich kartonach. On to musi mieć kartony, wow. I pogadamy. I będziemy się słuchać. Nie uszami, ale całymi sobą. Dzięki ci, Tomku.
Pamiętajcie, bądźcie dobrzy dla siebie, bądźcie dobrzy dla innych. Kochajcie siebie, kochajcie innych. Nade wszystko zawsze kochajcie Boga. Ściskam was bardzo, pozdrawiam, błogosławię i do usłyszenia za tydzień w kolejnych smutno pięknych historiach, szczęśliwo tragicznych, ale zawsze Bożych, o tym jestem przekonany, zawsze pełnych Boga. Do usłyszenia, z Bogiem. Pa, pa.